Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i zapraszam Was na przegląd przepięknych nowości ze sklepu Pakuten. W sklepie Pakuten wystartowała nowa kolekcja Positano, czyli tutaj mamy przepiękne kreacje w takim stylu włoskim, powiew właśnie takiej włoskiej świeżości, ale kolekcja costadelamour cały czas jest dostępna, w której macie dostępne suknie ślubne, suknie dla druhen, limitowane bestsellery nawet do minus dziewięćdziesiąt procent. No i słuchajcie, jeżeli zamówicie coś do szesnastej, to wysyłkę macie, to dostawę macie już na kolejny dzień. Oni oferują dostawę w dwadzieścia cztery godziny i nawet jeżeli zamówicie coś w piątek, to na sobotę będziecie to miały. Także mają naprawdę ekspresową wysyłkę, a często tak jest, że decydujemy się na coś w ostatniej chwili, bo nigdzie nic nie znalazłyśmy, prawda? No i ja posiadam dla Was kod rabatowy M I S, na dole jeszcze Wam dokładnie napiszę M I S S na darmową dostawę i tam Wam podam też datę, od kiedy do kiedy obowiązuje ten mój kod. Także zapraszam bardzo serdecznie do dzisiejszego przeglądu, bo powiem Wam, że po prostu same perełki wakacyjne, też coś wyjściowego, przepiękne rzeczy dla każdego. No i na każdą kieszeń, bo mają naprawdę rewelacyjne ceny do minus dziewięćdziesiąt procent. Dobra, zacznijmy sobie od pierwszego kompleciku i mamy tutaj tak spodenki i koszulę. To jest w zestawie. Kosz-, y, t-shirt pod spodem nie wchodzi w zestaw. I tutaj tak, koszula jest, słuchajcie, bez zapięcia, bez żadnych guziczków, czyli ona jest taka do nałożenia w ten sposób lub jeżeli wolicie, do zawiązania sobie tutaj, jak kto woli, czy nie wiem, do włożenia w te spodenki, żeby nosić tak. Lub możecie ją sobie, o tak jak ja, wypuścić. I spodenki mamy tak, z przodu są takiej długości, ale z tyłu zobaczcie, że one są długie. Sięgają aż dotąd. Te tyły w tych spodenkach są przedłużone. No i kiedy mamy koszulę, to koszula też jeszcze nachodzi na te spodenki. Myślę, że tutaj ten komplet jest taki i na wyjście, i na co dzień, i na jakąś taką wakacyjną imprezę przez ten kolor. Na stronie dostępny jest również kolor niebieski, nie tylko różowy. Ja wybrałam różowy, bo oczywiście po prostu taki wolę. No myślę, że wygląda się w tym bardzo, bardzo tak dziewczęco. Ja to y, połączyłam z takimi transparentnymi butami na niedużym słupku. Zaraz Wam pokażę. Atrakcyjna cena, napiszę Wam ją tutaj i jeżeli wejdziecie w link, to również będziecie miały cenę. Uszyta jest z takiego zwiewnego, cienkiego materiału.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout
Jesteśmy przy kompletach. To ja teraz przejdę do kolejnego kompletu. To jest, słuchajcie, komplet muślinowy, spodenki i bluzka. Bluzka jest, zobaczcie, takiej, jest taka dosyć długa, bo aż do bioder. Ja sobie ją troszeczkę tak tutaj podrzucam właśnie do góry. Spodenki, które mają również dłuższy tutaj tył, z przodu są krótsze. Koszuleczka z takimi falbankami przy rękawkach. Struktura, jak to właśnie struktura muślinu. Mój komplet jest w kolorze beżowym, dostępne są jeszcze białe i czarne, o ile dobrze pamiętam. I w ogóle mają e, spory wybór też tych rzeczy z muślinu, bo i sukienki właśnie, i komplety. Także jak lubicie muślinowe rzeczy, to jak najbardziej. I teraz tak, można go sobie po prostu, ja z takimi brązowymi, klasycznymi klapeczkami to zestawiłam.
the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Tutaj mamy taki bardziej codzienny look, czyli brązowe klapki, słomiana torebka, okulary i właśnie ten komplecik. I myślę, że bardzo fajnie, wygodnie, nie trzeba dużo kombinować, dlatego że jeżeli wybieramy komplety, zestawy, to mamy po prostu gotowy outfit. Ale myślę, że jeżeli potrzebujesz przebrać się na wieczór, to zaraz pokażę Ci moją propozycję, w jaki sposób można przekształcić właśnie ten komplet w bardziej wyjściową wersję.
Now the morning is the
Wystarczy, że dołożysz do tego czarną, klasyczną marynarkę, którą większość z nas i tak ma w szafie. Buty zmienisz na czarną szpilkę albo pozostaniesz w klapkach, jeżeli tak Ci wygodnie, a tylko wychodzicie sobie na przykład właśnie na kolację, to marynarka zrobi tutaj robotę. Pozostajemy dalej w takich klasycznych kolorach, dlatego jest właśnie elegancko i klasycznie.
afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
I mamy kolejną rzecz, tym razem jest to sukienka. Przechodzimy teraz do sukienek i zaczynamy od tej w kolorach takiego beżu i żółci. To jest sukienka bardzo taka spokojna, romantyczna. Ona ma, zobaczcie, długość prawie do końca, ale to jest taka trzy czwarte do właśnie łydki. Tutaj mamy taki rozporek, który jest też dosyć nisko, bo dopiero zaczyna się u mnie pod kolanem przy tych stu sześćdziesięciu czterech centymetrach. Jeżeli chodzi o dekolt tej sukienki, to zobaczcie, mamy coś takiego, czyli coś, co ja uwielbiam. Tutaj sobie związujemy. Można to sobie opuścić na ramiona jako hiszpankę. Ja niekoniecznie. Sukienka wykonana jest z takiego zwiewnego materiału. Prezentuje się, uważam, bardzo właśnie dziewczęco, bardzo romantycznie. I w takim zestawieniu codziennym pokazuję Wam ją właśnie z klapkami, okulary, torebeczka słomiana, też taki hit tych wakacji, jak każdych, ale w tym roku jakoś tak bardziej szczególnie. I taki na co dzień fajny, myślę, look. Ja przełamałabym tutaj chętnie tą taką spokojną, romantyczną sukienkę właśnie taką szpilę z pazurem. Myślę, że dodałoby to takiego właśnie pazura tej stylizacji i zmieniłoby się w taką bardziej jeszcze kobiecą stylówkę niż tylko klapeczki.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Dobra, jesteśmy z kolejną sukienką. No i co? Oczywiście u mnie nie mogło zabraknąć czerwieni. Także teraz te dwie ostatnie sukienki będą w kolorze czerwieni, ale właśnie w tym sezonie u mnie czerwień jest jednym z głównych kolorów. Bardzo siebie lubię w czerwieni, jak też już pewnie wiecie, jeżeli mnie oglądacie. No i tutaj mamy, słuchajcie, sukieneczkę taką bardzo prostą, luźną. Ona jest tutaj w ogóle tak, ten pasek jest tak po prostu, jego nie musi być, bo to jest tylko taki pasek. Tutaj mamy gumkę. I ta sukienka ogólnie prawie mi, słuchajcie, zakrywa kolano, jest dosyć długa. Dlatego tą gumką jeszcze możecie sobie troszeczkę dać wyżej. Jeżeli właśnie, o, widzicie, możecie sobie tą gumką dać ją albo wyżej, albo niżej i wtedy dopiero zawiązać lub nie zawiązać tą wstążkę tutaj sobie.
Uważam, że jest taka w ogóle bardzo bezpieczna, dlatego że dobrze się w niej wygląda, luźno, ona nigdzie tutaj nie opina. Bardzo fajna. Dodatkowo takim elementem, żeby nie była taka zwykła prosta, jest taki falbankowy rękawek. Ja zestawiłam sobie tą sukienkę akurat z takimi mm, transparentnymi butami na słupeczku. I myślę, że ta sukienka jest do noszenia bardzo w takiej wersji zwykłej, codziennej, czyli jeżeli założyłabym ją właśnie do klapek i po prostu tą sukienkę i też by było ok, lub troszkę taka na pół elegancka, bo nie do końca aż taka elegancka ta sukienka, właśnie do torebki, do takiego klocuszka na stopie. Też myślę, że wygląda bardzo fajnie. Kolejna sukienka, którą już Wam pokażę, będzie bardziej elegancka, mniej będzie nadawała się do wyjścia na co dzień, tylko bardziej już jest tutaj e, w stronę wyjścia. Natomiast ta, uważam, jest dwuzadaniowa.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna
No i mamy ostatnią już sukienkę, tak jak wspominałam wcześniej, jest ona również czerwona, ale jest ona już bardziej wyjściową sukienką. Ona jest z grubszego już materiału, takiego lekko ciężkiego, nie ciężkiego, lekko ciężkiego. Zobaczcie, jakie ma piękne, dzwonkowe rękawki. Tutaj ma tylko odcięcie i jest taka rozkloszowana. Myślę, że bardzo fajna będzie nawet później, na przykład na, wiecie, okres świąteczny, bo czerwień mamy również zarezerwowaną na święta, na walentynki i na wiosnę moim zdaniem. Także właśnie coś takiego, ale teraz jeżeli macie jeszcze jakieś uroczystości typu wesela, no to czerwień w tym roku jak najbardziej. Myślę, że ona bardzo ładnie i elegancko wygląda na wesele. Tutaj bym dołożyła właśnie do tego jakiś duży kolczyk, żeby to się fajnie odznaczało. Obcas. Ja tutaj dalej mam ten klapek na słupku transparentny. No, to jest właśnie ostatnia sukieneczka, też tutaj bardzo fajna. Tutaj jest taka bardziej, widzicie, dopasowana, przyległa, a tutaj jest luźna i wygodna.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I
To tyle w dzisiejszym już filmie. Bardzo serdecznie zapraszam Was do tego, żebyście zaglądały w opis pod filmem, wchodziły sobie w linki i oglądały też, jak te rzeczy wyglądają na modelce. Pamiętajcie o moim kodzie e, zniżkowym na darmową dostawę, który brzmi MISS. Szczegóły, przypominam, znajdziecie na dole w opisie pod filmem. Napiszcie, która stylizacja najbardziej Wam się spodobała. Koniecznie zostawcie kciuka do góry. No i co? Widzimy się już w kolejnym filmie.